Yeah, alright. And all that I know is taking it slow is something I'm
Bitwa standardowa, kopalnia Deadpool na MTLS 1G14. Jest to bitwa na trzecich poziomach, czołg lekki. Tutaj zdecydowany oczywiście wjazd na górkę. Nie tylko na najwyższych tierach bądź poziomach warto jest zająć tą właśnie pozycję. I już pierwszy przeciwnik nam się tutaj wyświetla, niestety pudełko, ale tam IKV jest, się mówi, już dobity. Pierwsze ofiary tej bitwy, 1-1, 2-2, widzicie jak to się na niższych poziomach to się tak strasznie fajnie zmienia, bo jedna drużyna może wygrywać i jak widzicie już jest 4. Chwilę temu dosłownie było 1-1, a tu ile? Raptem 20 sekund może i już 3-4. Jak widzicie tutaj Deadpool postanowił sobie przejąć tą górkę i ewentualnie zmieniać na niej pozycję póki co. I już kolejny typ 9-1 do wyświetlenia. Jeden strzał przebity. Myślałem, że jeszcze się zdecyduje tutaj na strzał w ciemno, niestety nie. Chwila nieuwagi i by został zniszczony od arty. Także duże tutaj szczęście w tym momencie.
Może się udałoby tego mediuma tutaj coś mu zrobić. Lepiej to fraga na nim zdobyć. Tak się dzieje, 6, 9, 3 fragi Deadpoola w tym momencie. Teraz tak, robi się coraz mniej ciekawiej dla tej drużyny zielonych. Jest 3 do 7 w tym momencie. 4 fragi Deadpoola. Tutaj widzimy polski gracz Agnieszka w Kefale 7-2. Tutaj widzę, Deadpool chyba chce przestać się świecić, aby móc objechać ją z drugiej strony. I teraz pytanie, czy ona obróci się na prawą stronę, czy pojedzie w tą stronę, gdzie był Deadpool najpierw. Troszkę się udała. Piąty frag, tutaj AMX 38 przeciwników, więc szykuje się ewentualnie tutaj szósty frag, jeżeli się uda oczywiście. No i tutaj już trzeba zacząć go objeżdżać, bo od przodu to nawet nie ma co atakować, szkoda czasu. 9:14 tylko dodam, więc szykuje się, że tak powiem, 2, 4, 5, wyciąg. Wyciąg się szykuje być może. 6 fragów jest specjalista, więc teraz, drodzy Państwo, trzymamy kciuki, aby udało się zrobić wyciąg 1 do 5.
Jak widzicie, ten kolega jedzie po prostu jak baba przez pole kapusty. Tyk, jak widzicie, już się nawraca, bo prawdopodobnie dostrzegł tam na minimapie jest. Zaraz wam powiem kto. T56 GMC. Będzie chyba próbował go tutaj jakoś dobić. Jak mu się tylko pokaże oczywiście. Taką ilością HP to te strzały to były formalność. Już dziewiąty frag jest. Sytuacja wygląda coraz bardziej ciekawie. Z 1 do 5 zrobiło nam się 1 do 2. Teraz, jeżeli arta jest w tamtym miejscu, a jest, jak widzicie, mogłaby stać w miejscu i nie jechać. A dlaczego? Ano dlatego, że jakby się nie ruszała, jest większe prawdopodobieństwo, że być może on, czyli Deadpool, nie wykryłby tej arty. 10. frag jest. Jak widzicie, Deadpool porobił właściwie większość, jak to się mówi, przeciwnika. Został mu tylko ostatni. Teraz pytanie, który wygra, który będzie miał więcej szczęścia tak na dobrą sprawę w przebijaniu. Crusader 2, który teraz będzie miał lepszą przebijalność. Jak widzicie, trochę więcej szczęścia pod koniec bitwy ma tutaj Deadpool.
No i pojedynek 1 na 1 wygrał tutaj Deadpool. 11 fragów, 15-14 zwycięstwo. Jak sami widzieliście, bitwa wygrana. Oczywiście jest mistrzowska klasa, jak żeby inaczej. Teraz tak. Medali jest oczywiście specjalista, duży kaliber, Kolobanow medal. Co tu jest? No po prostu go dostał, Kolobanow medal. Teraz tak. To są najciekawsze z medali. Oczywiście jakieś tam mniejsze odznaczenia. To nas mało interesuje. Na tle drużyny, jak i bitwy najwięcej obrażeń, expa i fragów. No, 1500 ponad lekko obrażeń to jest najlepszy wynik. Jak na te triery trzecie poziomy to jest bardzo ładny wynik. Zresztą sami widzieliście, dobrze przemyślana gra. Jeszcze zarobił tutaj prawie 14 tysięcy, 62 oddane strzały, 45 przebiło cel. No takie działo, co zrobić. Tym razem chciałem wam pokazać troszkę bitewkę niższego poziomu. Mam nadzieję, że się podobało. No i co, do zobaczenia, cześć. A to co trzeba zrobić, aby być w kolejnych odcinkach, ewentualnie jeśli chcecie, będzie podane w opisie pod filmem.
Yeah, alright. And all that I know is taking it slow is something I don't. I jump.